Hejka, witam Was serdecznie w moim cudownie poważnym stroju, chociaż jak się przypatrzycie, to on nie jest aż taki poważny. To jest koszula w Barbie i po prostu, żeby jeszcze nam tutaj było lepiej, to niech sobie stoi piękna Barbie weterynarz. Tak, zaczynamy! Także dzisiaj, jak widzicie po tytule, mam dla Was podsumowanie lutego i marca. Stwierdziłam, że zbiję te miesiące w jeden, ponieważ nie nagrałam podsumowania lutego, ale też nie będzie to za długi filmik, bo nie przeczytałam jakoś bardzo dużo, dlatego też pojawi się kilka segmentów, czyli przeczytane, book haul, no i to zobaczycie w trakcie. A teraz lecimy od pierwszej książki przeczytanej w lutym. Był to Żniwiarz 13 Księżyc, czyli trzeci tom serii o żniwiarzu. Tu mam jeszcze dwa kolejne i jakiś kurz. Poprzednie, nie kolejne. I muszę Wam powiedzieć, że 13 Księżyc to był naprawdę niesamowity powrót do serii o żniwiarzu. Ta seria jest strasznie absorbująca i gdy ją czytacie, to naprawdę giniecie w niej cali. Ona jest świetnie napisana, ma świetne postacie. W ogóle to, jak wykreowane są po pierwsze postacie pierwszoplanowe, które są po prostu cudowne, w ogóle nie są płaskie, to do tego tak samo są wykreowane postacie drugoplanowe, trzecioplanowe, za co naprawdę ogromnie szanuję Paulinę Hendel, że ona do tych bohaterów się przykłada. Nawet jeśli ktoś pojawia się tam tylko na chwilkę, to i tak ma coś do powiedzenia, ma swój fragment i możemy bliżej go poznać. To jest naprawdę świetne. Ja może nie będę Wam streszczać tego tomu, bo to będą spoilery, ale pokrótce powiem, o co chodzi w serii o żniwiarzu, jeśli nie wiecie. To tutaj świat, w którym słowiańskie demony są na porządku dziennym. Chociaż ten porządek dzienny też tak, bo nie wszyscy ludzie je widzą. I mamy też żniwiarzy, którzy muszą łapać te demony. I właśnie nasi główni bohaterowie, właściwie główny bohater, się pojawiają kolejni, jest żniwiarzem. No i ogólnie tam są dymy. W pierwszym tomie mamy Feliksa, który jest żniwiarzem, i jego siostrzenicę Magdę, która mu pomaga, ale ona nie jest żniwiarzem.
Musicie przeczytać dalsze tomy, żeby wiedzieć, jak to się potem rozwija, ale rozwija się w po prostu cudowny sposób. Ja bardzo uwielbiam te książki, bardzo podoba mi się wykreowany świat w nich, wykreowani bohaterowie. Ja nie mam się do czego przyczepić, czekam na kolejny tom, mam nadzieję, że będzie dosyć szybko, chociaż te tomy zwykle wychodzą tak na wrzesień, tak na początku roku szkolnego, także no nie wiem, jak sobie Paulina Hendel teraz go tam napisze. Mam nadzieję, że będzie szybko i że będzie tak samo dobry, bo ja już nie mogę się doczekać ciągu dalszego, bo ona zawsze urywa w takim momencie, że ja chcę wiedzieć, co jest dalej natychmiast i no, bardzo Wam ogólnie polecam całą serię o żniwiarzu i bardzo ją lubię. Kolejną książką przeczytaną w lutym był Marzyciel Laini Taylor i to była naprawdę niesamowita lektura. Chyba najlepsza książka przeczytana przeze mnie do tej pory, chociaż na razie uznaję, że najlepsza książka w lutym, bo w marcu ona dostała swojego godnego przeciwnika, ale w lutym to definitywnie była najlepsza książka. Nie miała też za dużej konkurencji, bo przeczytałam je tylko 3. Ale jednak to jest idealna fantastyka młodzieżowa, która według mnie zawiera wszystko to, co powinna mieć w sobie idealna fantastyka młodzieżowa. Wiem, że niektórzy narzekają, że akcja rozwija się zbyt powoli, ale mi to bardzo odpowiadało. Ja lubię taki przebieg akcji, kiedy trochę mogę się zżyć z tym bohaterem, poznać go, poznać jego przekonania, myśli, a dopiero potem bardziej wskoczyć w tą fabułę, niż od razu akcja, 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 a nie ma skupienia się na bohaterze. Tutaj tak nie jest. I zanim właśnie przejdzie się do tej do tej szybszej fabuły, do tej akcji, to musimy trochę się pomęczyć albo cieszyć z tej fabuły. Ja się cieszyłam, bo bardzo pokochałam głównego bohatera. Laszlo to jest tak genialnie wykreowany bohater, który jest taki świetny, taki uroczy. Naprawdę. O czym to jest? Bo ja tak mówię wam mgliście, że mi się bardzo podobało, ale o czym to jest? To jest właśnie o Laszlo, który jest tytułowym marzycielem i on całe życie skupiał się na szlochu, czyli zaginionym mieście. Zawsze go to pasjonowało, chociaż wszyscy mu mówili, że to są tylko legendy, ale on nie chciał w to wierzyć. Wiedział swoje, wiedział, że gdzieś ten szloch jest i no jak możecie się domyślić, nie mylił się. Na początku był sierotą, potem bibliotekarzem i w tej bibliotece zgłębiał tajniki tego szlochu. No i on, to nie powiem wam zresztą, co jest dalej, musicie przeczytać, żeby wiedzieć, ale jak możecie się domyślić, to tak, szloch istnieje i gdybym miała podać najlepszą kreację świata przedstawionego, to jaką ja czytałam, to Laini Taylor byłaby chyba na pierwszym miejscu, bo ja Szloch potrafię sobie tak dobrze wyobrazić na ten moment. Ja widzę te wszystkie uliczki, zakamarki, te, nie wiem, ciasta na wystawach. To jest naprawdę niesamowite, jak to miasto jest wykreowane, jak ja je potrafię dostrzec. Pierwszy raz chyba tak nieskrywaną przyjemność sprawiało mi czytanie opisów. Ja mogłabym, nie wiem, jeszcze dostać z 20-30 stron opisów Szlochu, bo dla mnie to miasto było tak magiczne i tak niesamowite. Jedyne, do czego można się przyczepić w Marzycielu, to jest może wątek miłosny, który na początku płynie sobie bardzo jednostajnym tempem, po czym gdzieś tam zaczyna przyspieszać tak bardzo nienaturalnie, wydaje mi się. Ale mi jakoś niekoniecznie to przeszkadzało. Po prostu rozumiem, czemu niektórym się ten wątek nie podobał, ale ja nie odczułam jakiejś nieprzyjemności z czytania go. Po prostu był dla mnie taki trochę za szybko, ale spoko. Ale pomimo tego ta książka jest naprawdę świetna. Jeśli szukacie czegoś napisanego w taki poetycki, oniryczny sposób, to to jest coś dla Was. Jeśli właśnie lubicie się delektować w takiej literaturze, to ja Wam bardzo, bardzo, bardzo Marzyciela polecam. Mam nadzieję, że sięgniecie po to, bo to jest książka, która wchodzi na ten moment do moich chyba ulubionych książek i stawiam ją na równi z Dygotem, na równi z Dumą i Uprzedzeniem i naprawdę bardzo ją kocham, jest bardzo świetna i bardzo Wam polecam. Dalej przeczytałam Drogi Iwanie Hensenie i nie wiem, czy to widać, pewnie nie. Czytałam to na telefonie i mam pewien zarzut, ale to bardziej nie do tej książki, chociaż do tej książki też, ale ze strony czytam pierwszy, bo kurczę, no kiedy na swojej stronie piszecie, że jest dostępna wersja Mobi, którą mogę sobie pobrać na czytnik, to nie wysyłajcie mi potem najgorszego konwertu, bo tego się wręcz nie dało czytać. Ja dostałam Drogi Iwanie Hensenie na Mobi w taki sposób, że co chwila miałam numer strony w środku tekstu albo egzemplarz recenzyjny Moondrive, co dla mnie jest po prostu tragedią w czytaniu i ja to w końcu przeczytałam na telefonie, bo na czytniku męczyłam się niesamowicie z tym. Zwłaszcza to nie było, nie wiem, co 10 stron, tylko to było co stronę po prostu gdzieś w środku tekstu. Nawet nie jakieś oddzielone, tylko po prostu w tekście. Ale przeczytałam to na telefonie i teraz jakie są moje wrażenia dotyczące książki, a nie tego, jak do mnie przyszła. Wydaje mi się, że przy tej książce są takie dwa obozy. Jeden obóz, który już znał wcześniej musical i jeden obóz, który pozna go po przeczytaniu książki. Ja byłam w tym pierwszym, bo go znałam, ale Najwidoczniej nie tak dobrze, bo ta książka pokazała mi dużo takich niuansów, które się tam działy, bo ja też nie oglądałam tego musicalu, a ścieżkę dźwiękową znałam tak pobieżnie, że niektóre piosenki tylko, więc czytanie tej książki było takim trochę odkryciem na nowo tego musicalu. I co mogę o niej powiedzieć? Szczerze spodziewałam się czegoś lepszego, niestety, bo właśnie liczyłam na to, że ta książka to będzie jakieś totalne 10 na 10, a tak nie było. Nadal dałam jej wysoką ocenę, bo 7 na 10, bo mimo to była bardzo dobra. A no nie ukrywam, że zawiodłam się trochę na tym. Nie wiem, co mam o niej sądzić tak klarownie. Nie mam o niej takich właśnie klarownych emocji, jak na przykład nie, nie podobała mi się, albo tak podobała mi się. Bo tak, podobała mi się, ale też tak czegoś mi w niej zabrakło. Mam wrażenie, że trochę zbyt łatwo potraktowano tutaj temat w ogóle samobójstwa i fobii społecznej. Nie wiem, jakoś, nie wiem, nie przemówiło to do mnie tak, jak myślałam, że przemówi, ale mimo wszystko to była przyzwoita książka, dobrze napisana, taka, że ja ją chciałam czytać dalej, chciałam wiedzieć, co będzie dalej, ale tak jak mówię, spodziewałam się totalnego po prostu zachwytu, a no jest takie umiarkowane zadowolenie. Sama nie wiem. Bardziej chyba jednak ja obstaję przy musicalu, bardziej to musical do mnie trafia niż ta książka. Ale muszę powiedzieć, że bardzo według mnie na plus jest zakończenie, bo spodziewałam się, że zakończenie będzie takie schłodzone, bo ja też nie znałam zakończenia musicalowego, bo zwykle jakoś skupiałam się na innych piosenkach, nie wsłuchiwałam się w ten tekst, ani nie oglądałam tego zakończenia, dlatego ono mnie zdziwiło, zaskoczyło i to tak bardzo na plus. Nie wiem, co mam jeszcze więcej mogę o tej książce powiedzieć, ale no to chyba tyle. Następnie przeczytałam cudowną, piękną, niesamowitą Mademoiselle Oiseau w Argentynie i dostałam tę książkę do recenzji od wydawnictwa literackiego i bardzo się naprawdę cieszę z niej, bo ona jest piękna, jest cudowna, jest lekka jak piórko i spójrzcie, w ogóle, wy tego nie widzicie, ale ona ma taką niesamowitą fakturę tej okładki i do tego piękne, piękne ilustracje, jak z jakiegoś żurnala, ja nie wiem, ja jestem zachwycona, zwłaszcza, że ja się kiedyś interesowałam modą i te ilustracje po prostu tak do mnie trafiły. Ta książka jest o właśnie Mademoiselle Oiseau, jej przyjaciółce 9-letniej Izabeli. Odczułam takie braki w tej historii, bo ja nie czytałam poprzednich tomów i ja bym chciała wiedzieć, co było wcześniej naprawdę. Muszę je sobie kiedyś sprawić, bo Tak, ta książka podobała mi się bardzo mocno. I jak widzicie, to jest bardzo cieniutka książka, która według mnie jest dla każdego. Ja się nią zachwyciłam. Polecam ją też właśnie dla starszych osób, dla takich pasjonatów, którzy interesują się tą modą. Tak samo dla osób, które potrzebują jakiejś pięknej, ładnie wydanej książki w swoim życiu i tak samo pięknej z zewnątrz, jak i w środku, bo ta książka jest napisana w taki bardzo miły, prosty, ale też magiczny sposób. Niby taki właśnie lekki jak piórko, a z drugiej strony taki melancholijny i taki niesamowity, ja bym to określiła jako niesamowity. Jest to, bo nie dokończyłam, o czym to jest. Oczywiście skakanie z wątku na wątek to ja. Także Mademoiselle Loiseau wraz z Izabelą wyruszają do właśnie Argentyni. I Argentynia to jest srebrna kraina, która jest nad dachami Paryża, co dla mnie jest w ogóle tak niesamowitym pomysłem, tak wspaniałym, że nad Paryżem jeszcze jest jakieś miasto, do którego trzeba dojść, idąc po dachach. No to jest dla mnie wspaniały pomysł i ja bardzo, bardzo polubiłam się z tą historią i naprawdę chcę poznać dalsze losy Mademoiselle, chcę też poznać wcześniejsze losy, dlatego mam nadzieję, że uda mi się dorwać gdzieś kiedyś poprzednie tomy i tak samo czytać kolejne tomy, bo bardzo mi się to podobało. W marcu przeczytałam jeszcze Moralność Pani Dulskiej, czyli moją lekturę, na szczęście bardzo cienką. Poszło mi z nią szybko, bo też czytało się ją bardzo dobrze. Jeśli ją macie teraz jako lekturę, to nie narzekajcie, tylko czytajcie, bo jest śmieszna, fajna, szybka i przyjemna. Nie wiem, co wam mogę więcej o niej powiedzieć, więc to by chyba było tyle. Opowiada ona o kotunach, ale to pewnie się dowiecie na lekcji polskiego. To jest według mnie bardzo fajna, śmieszna lektura, miła i przyjemna. W tym miesiącu, o dziwo, ponieważ wiecie, ja już ten film raz nagrywałam, ale były szumy, bo zostawiłam otwarte okno. No i teraz go nagrywam drugi raz i to chyba jest przeznaczenie, bo wtedy jeszcze nie przesłuchałam tej książki, którą teraz Wam pokażę, a która jeszcze się na marzec łapie. Tak, nie wiem, czy to widać, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale przesłuchałam A Very Large Expanse of the Sea. Tak, przesłuchałam to po angielsku, w całości audiobook po angielsku, co sprawia, że jestem naprawdę dumna z siebie, że rozumiałam 90% i a resztę udało mi się domyślić z kontekstu. Naprawdę nie spodziewałam się, że mi się to uda, bo zaczynając To czytać byłam dosyć sceptycznie nastawiona, bo mój angielski nie jest na jakimś dobrym poziomie, a no udało się. Kurczę, jestem z siebie taka zadowolona. Jeśli macie jakieś wątpliwości co do swojego angielskiego, to spróbujcie sobie to przesłuchać, bo to jest napisane bardzo prostym językiem, bardzo zrozumiałym, takim, którego też, jeśli coś jest niezrozumiałego, to się tego spokojnie domyślicie, ale też to nie męczy, bo ja już kiedyś próbowałam coś słuchać po angielsku i to było takie, że bardzo czułam się zmęczona słuchaniem tego. Jakoś ani mnie nie ciekawiło, co będzie dalej, ani jakoś mnie nie porwało to i ten język jeszcze mi nie odpowiadał. A tutaj ja naprawdę się wciągnęłam w tą fabułę, chciałam słuchać w każdej wolnej chwili, co będzie dalej, jak potoczą się losy naszych bohaterów. Ta historia jest naprawdę niesamowita. No, jest świetna, jest genialna. To jest właśnie konkurent Marzyciela. Według mnie te książki są tak samo dobre. Cieszę się, że udało mi się to przesłuchać. Cieszę się, że naprawdę bardzo mi się podobało i cieszę się, że poznałam taką cudowną książkę. Ja Wam ją polecam bardzo, bardzo serdecznie i to jest książka, która opowiada o dziewczynie muzułmance, która... W ogóle akcja dzieje się w 2002 roku, czyli rok po ataku na World Trade Center, więc muzułmanie są bardzo szkalowani. Właśnie nasza główna bohaterka jest muzułmanką, ale ona całe życie mieszkała w Ameryce. To jest jej dom tak naprawdę, ale no ona nie miała przyjemnego życia. Tak naprawdę jest jej bardzo, bardzo trudno. I ona właśnie przeprowadza się do nowego miasta. Tam poznaje normalnego chłopaka o imieniu Ocean. I ich relacja to jest jedna chyba z lepszych relacji romantycznych, o jakich ja ostatnio czytałam. Było cudowne i ta relacja była taka, że ja po prostu chciałam o tym czytać tak bardzo. Cały czas chciałam tego słuchać i no kurczę. Przesłuchajcie sobie tego, jeśli zawsze chcieliście posłuchać po angielsku i to jest na Storytel. No i naprawdę ja bardzo <laughs> polecam tę książkę tak samo. Kupcie ją sobie albo przeczytajcie, bo według mnie to jest bardzo prosty angielski, a jak ja mówię, że to jest bardzo prosty angielski, to to naprawdę jest bardzo prosty angielski. No i też nie wiem, czy będzie premiera w Polsce, chociaż pewnie będzie, ale po co czekać, czytajcie po angielsku, bo to nie jest wymagająca książka pod względem językowym. Ona absorbuje wasze emocje, ale wy ją czytacie tak samo. Według mnie można ją przeczytać tak samo szybko jak książkę w ojczystym swoim języku, więc no ja wam bardzo polecam, zwłaszcza że ta relacja jest taka cudowna, to jest po prostu miód na moje serduszko i kocham ją bardzo, bardzo. Tak, teraz przechodzimy do szybkiego book haulu z książek, które kupiłam. Nie powiem wam dokładnie kiedy, bo już nie pamiętam. Lecimy. Tak, to już wam pokazywałam w booktagu, ale wtedy nie pokazałam wam. Znaczy próbowałam wam pokazać środek, ale nic nie było widać. Oto te strony bardzo lubię. Kupiłam sobie tak Kupiłam sobie Biblię Hamiltonową, Hamilton The Revolution i kocham tę książkę za wszystko. Za wydanie, piękną, twardą oprawę, za piękny, cudowny grzbiet, za komentarze Lina do piosenek, za po prostu wszystko. I tutaj ona też jest po angielsku, ale tekst też nie jest trudny. Przypisy Lina są takie, że da się je zrozumieć. No bo tutaj jakby macie pełne libretto do Hamiltona i do tego różne rozdziały, w których Lin opowiada albo o aktorach, którzy tam grają, albo o, nie wiem, strojach, o wszystkim, co jest około Hamiltonowe. I do tego, do jeszcze libretto są przypisy Lina, który mówi, że o, na przykład tutaj to napisałem, bo tak mi się podobało, czy coś. I to też jest bardzo prosty angielski, bardzo łatwy do zrozumienia. Najtrudniejsze słowa są właśnie w libretto, ale no jeśli jesteście fanami Hamiltona, to chyba znacie to libretto na tyle, że wiecie już, co to jest, na przykład, nie wiem. No po prostu znacie te słowa, wiecie, o co chodzi. Ja jeszcze nie przeczytałam tego w całości, bo czytam to sobie powolutku fragmentami, jak mnie najdzie ochota na Hamiltona, ale tak, bardzo Wam tę książkę polecam, jeśli chcecie mieć taką Biblię Hamiltonową i jeśli kochacie naprawdę ten musical, to kupcie, bo warto według mnie. Kolejne, co kupiłam w ostatnich miesiącach, to Piękne złamane serca. Kupiłam to, bo było w Biedronce za dyszkę, sama nie wiem trochę, o czym to jest, ale zawsze chciałam to przeczytać, bo ma ładną, piękną, błyszczącą okładkę, a ja jestem sroką okładkową i wydaje mi się, że to będzie coś dla mnie. Teraz robi się bardzo czerwono w moim book haulu, ale mam właśnie trzy czerwone książki. Setną Królowę z polecenia Karo, Maresi też z polecenia Karo i Muzę Koszmarów, bo muszę to przeczytać, bo Marzyciel. Ale tak nie wiem, co mogę Wam o tych książkach powiedzieć więcej, bo jeszcze ich nie przeczytałam, ale mam nadzieję, że będą dobre. Wiem, że na pewno Maresi będzie świetna i że Muza Koszmarów też będzie świetna. O tym słyszałam różne opinie, ale bardzo mnie jarają takie klimaty Dalekiego Wschodu i stwierdziłam, że to będzie coś dla mnie. Ostatnia książka w moim book haulu to Wszystkie nasze obietnice, które odkupiłam od koleżanki z klasy. Jeśli to ogląda, to bardzo, bardzo ją pozdrawiam. Też o tej książce nie wiem za dużo, ale jak wiecie, to ja już od Colleen Hoover czytałam co nieco, dlatego nie boję się, że ta książka będzie zła czy coś, bo na pewno będzie dobra, jak to, co czytałam od Colleen Hoover. Zwłaszcza, że mówią, że to jest jej najlepsza książka. Dla mnie na ten moment Hopeless jest najlepsza, ale jeśli to jest najlepsze, to biorę w ciemno. I wiecie co jeszcze? Bonusowo jedna książka w TBR-ze, bo te, które kupiłam, to uznajmy, że one też są w TBR-ze, bo przecież muszę przeczytać Muza Koszmarów szybko, Maresi szybko, wszystko muszę przeczytać szybko, ale mam jeszcze jedną książkę w TBR-ze i to jest, zgadnijcie co, Tajemnica, tajemnica.
Wesele, Stanisław Wyspiański, tak. Kolejna moja lektura cudowna, piękna, wspaniała. Mam nadzieję, że nie będzie najgorsza. To jest oczywiście ostatnia książka, którą mam w moim TBR-ze cudownym, pięknym, wisienka na torcie. I jak prawdziwa wisienka na torcie. Tak. To by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że miło spędziliście ten czas, że znaleźliście jakieś fajne książki dla siebie. No i dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli macie jakieś pomysły albo filmiki, które chcielibyście u mnie zobaczyć, to koniecznie piszcie w komentarzu, bo chciałabym nagrać to, co Wy chcecie oczywiście obejrzeć. I zapraszam też na Instagrama, link w opisie oczywiście. I to by było na tyle. Pa, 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 pa.